Hejka, dzisiaj robimy... Hejka, dzisiaj ogólnie jak wiecie, no ja po prostu no sobie nagrywam tak, jak tu wam zawsze, no. I chciałabym wam pokazać nową rzecz, ale wy ją musicie ocenić, więc oceniajcie. Ja wam ją pokażę i jeszcze zrobimy kilka innych rzeczy. A jest oto to, to jest mój telewizor, no. I dzisiaj ogólnie ten telewizor, moja mama powiedziała, wiecie co? Ogólnie wiecie co ona powiedziała? Że w końcu nie zrobi Netflixa na nim. Pokażę wam, jak wygląda pilot. Tak wygląda pilot do tego. Tu, a jeszcze wam się jedną rzeczą muszę pochwalić. Mam pazy. No nowe. Tu ma taki włączniczek, że start. Tutaj te przesuwniki to wiecie co to. To jest takie wyjdź. To wejdź w wszystkie kanały, to tak. No to podgłoś ścisz, to takie te Netflixy. To no i ogólnie ja nie muszę chyba wam już tłumaczyć, jak się to obsługuje. No i ogólnie dzisiaj taki szybki trochę odcinek, ale będzie jeszcze więcej po prostu takich odcinków. Może dzisiaj nawet, nawet nagram zaraz coś na, na tablecie, ale to muszę się jeszcze zastanowić. Więc jeśli po prostu chcecie się do... Pięciominutowa przerwa. Musiałam po prostu przerwać i się przenieść do mnie na łóżko, bo odkładałam sobie jeszcze pilot. A jak mówię, mam pazy. One nie są takie beżowe, jak wydają się na kamerze. One są takie... One mają taki bardziej kolor... Yy, to jest żel. Yy, I teraz właśnie będę wam nagrywała yy, ten, ten, ten. Taką moją tą rodzinkę z tym. Yy, jak to było? Avatar World chyba. I czytam Toca Boca. Dzisiaj będę wam nagrywała, więc musicie po, e, po prostu tak długo na mnie czekać, że nie powiem co. E, tak i ogólnie mam nową też rzecz. Jest to taka szarfa akrobatyczna. I ogólnie jak tak kocham tą szarfę, ale mi się już kończy e, bateria w telefonie, więc muszę już kończyć i po prostu ży- życzę, żeby pod tym filmem, nie wiem, z sto tysięcy było i pa! A zapomniałam wam powiedzieć jednej rzeczy. Robię takie coś, że będę na przykład nagrywała coś na szarfie. I teraz mogę się z wami pożegnać. I będę robiła na Avatar World i na Toca Boca filmy jakieś. Ale nie na iPadzie, więc... A, bez rysika. Albo z. Jeszcze się zdecyduję. Pa!